Sebastian Karpiel Bułecka wspomina ostre kłótnie z Krupińską. Leciały wióry. Sebastian Karpiel Bułecka gościł w najnowszym odcinku podcastu Żurnalisty. Wokalista otworzył się na tematy prywatne i opowiedział o małżeństwie z Pauliną Krupińską. Okazuje się, że na początku ich relacja nie była idealna. To, co powiedział Sebastian Karpiel Bułecka, może was zaskoczyć. Wspomniał o docieraniu się i mocnych kłótniach. Sebastian Karpiel Bułecka i Paulina Krupińska są małżeństwem od 9 lat. Para wzięła ślub w 26 lipca 2019 roku. Wcześniej byli w związku przez 4 lata. Wychowują wspólnie dwójkę dzieci, córkę Antoninę i syna Jędrzeja. Sebastian Karpiel Bułecka w podcaście Żurnalisty wspomniał początki relacji z Pauliną Krupińską. Nie było kolorowo. Sebastian Karpiel Bułecka o relacjach z żoną. Sebastian Karpiel Bułecka wrócił pamięcią do kłótni, które miał z Pauliną Krupińską. Para potrzebowała czasu, żeby dojrzeć i poukładać swoje sprawy. Muzyk nie krył jednak, że były momenty krytyczne w ich małżeństwie. Rzeczywiście, jak docieraliśmy się te pierwsze takie lata w małżeństwie, kiedy przyszły dzieci, no to zdarzały się nam kłótnie, bo to jednak nowe wyzwania i nagle nowe obowiązki, każdy miał swoje życie prywatne, zawodowe, musieliśmy się w tym jakoś odnaleźć, dopasować, ale to jest zupełnie normalne, myślę, że większość ludzi tak ma. Podsumował Sebastian Karpiel Bułecka w podcaście Żurnalisty. Sebastian Karpiel Bułecka i Paulina Krupińska, kiedyś i dziś. Jednak po czasie ich małżeństwo się poprawiło i jak podkreśla muzyk, nie kłócą się już tak, jak na początku relacji. Karpiel Bułecka zasugerował nawet, że nie pamięta, kiedy ostatnio miał ostrą wymianę zdań z Krupińską. Ale teraz się zupełnie nie kłócimy. Jakbyś się teraz mnie spytał, kiedy się ostatni raz pokłóciłem z żoną, to z ręką na sercu bym ci powiedział, że nie pamiętam, bo nie wiem, dodał w tej samej rozmowie.